Cześć! Dziś przygotujemy szybką i pożywną, rozgrzewającą zupę z kalafiora. W garnku podgrzewam tłuszcz, dodaję pokrojoną cebulę i czosnek, doprowadzam do lekkiego zeszklenia, następnie pokrojony kalafior smażę przez kilka minut, mieszając co jakiś czas i gdy lekko zmięknie, dodaję gorący rosół. Całość doprowadzam do wrzenia, przykrywam, gotuję, aż kalafior zmięknie. Dodaję masło orzechowe, dodaję pastę chili, odrobinę sosu sojowego i blenduję do uzyskania kremowej zupy. Doprawiam do smaku pieprzem i podaję ze szczypiorkiem, z sosem na bazie octu balsamicznego, odrobiną soku z cytryny lub limonki, ulubionym serem. Można dodać też ulubione nasiona, może to być słonecznik lub sezam. Dodatki według uznania, naprawdę polecam. Więcej inspiracji w stylu keto L C H F znajdziecie na saganek kropka p l oraz w moich e-bookach w pakiecie sześciu keto e-booków, aż dwadzieścia pięć procent taniej, mnóstwo inspiracji. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!